Bartku, za parę godzin mecz z Ukrainą. Co o tym rywalu nam powiesz?
No naprawdę ciekawy zespół, nie spodziewaliśmy się, że tak dobrze będą grać w tych mistrzostwach. Trudny rywal, bardzo dobrze grający taktycznie, dobrze zagrywający, dobrze grający na kontrze, walczący, dobrze broniący, także musimy być gotowi na trudne spotkanie. No jest to spotkanie o drugie miejsce w grupie, także my dajemy z siebie wszystko.
No właśnie, bo bilans mamy ten sam po czterech spotkaniach, czyli co, lekko na pewno nie będzie.
No myślę, że lekko nie będzie, one też wiedzą, o co grają, potem powiedzmy łatwiejsza droga w tej fazie pucharowej, także myślę, że mecz będzie na dobrym poziomie.
Wszędzie te kamery.
Thank you.
Madziu, gratuluję naprawdę wspaniałego meczu w twoim wykonaniu. Ty dzisiaj byłaś tą niekwestionowaną liderką. Ręka na pewno już trochę boli, co?
Myślę, że na brawa zasługujemy wszystkie, ale jednak kurczę, no jestem zadowolona z wyniku, ale nie do końca z naszej gry.
Ze stylu.
Ze stylu dokładnie, bo nie powinniśmy, z całym szacunkiem dla zespołu z Ukrainy, jednak ten set stracony nie powinien się przydarzyć, ale jeżeli zaczynamy seta do 12 punktów, chyba mamy 7 błędów w zagrywce, to nie można, po prostu nie można w takim stylu wygrać. Ale jestem zadowolona, mecz wygrany za 3 punkty to najważniejsze i jedziemy dalej.
No właśnie, to co mówimy. Powiedz mi, czy też ta sytuacja, to zamieszanie w drugim secie, które miało miejsce z udziałem trenera ukraińskiego, czy to na was jakoś tam wpływało?
Ja myślę, że nie. Akurat może na mnie, nie wiem, co Oliwka to powie, bo to jakby jej akcja była. Na mnie nie, dla mnie jakby jak coś mam powiedzieć do sędziego, to od razu mu powiem, więc, ale w tej akcji byłam naprawdę bardzo spokojna. I zresztą kiedyś były takie linie wydzielone, że trener nie mógł ich przejść i według mnie to tak powinno zostać, bo naprawdę trener był bardzo blisko boiska i dotknął pierwszy piłkę, zanim spadła. Piłka leciała w out, tak leciała w out, byłby out, ale nie ma różnicy, gdyż nie może robić takich rzeczy po prostu i nie może stać na boisku.
Jasne, no to co powiedziałaś, jedziemy dalej, to chyba lepiej, że te błędy, jeżeli się toczą, to się toczą teraz, przydarzają, bo rzeczywiście zaczynamy grać o coraz większą stawkę i te spotkania gatunkowo będą znacznie cięższe. Co mówimy przed 1/8?
Tak, dokładnie. Myślę, że będzie ciężko, ale będziemy chcieli dać z siebie 100% na pewno i damy.
Dziękuję Ci bardzo.